Witajcie! Ten odcinek będzie poświęcony insulinooporności, temu co to w ogóle jest za zjawisko oraz jak je diagnozować. Coraz częściej słyszymy, że ktoś ma insulinooporność i tak naprawdę nie do końca wiemy, o co chodzi. Bardzo często kojarzy nam się to na przykład ze stanem przedcukrzycowym czy jakimś rodzajem cukrzycy. Zdarza się, że myślimy sobie, że nas ten problem na pewno nie dotyczy, bo przecież nie mamy żadnych niepokojących objawów, nie jesteśmy otyli, nie mamy nawet nadwagi, staramy się zdrowo żyć, a przecież insulinooporność, jeśli już z czymkolwiek nam się kojarzy, to najczęściej właśnie z niezdrowym stylem życia, z otyłością, z nadwagą i bardzo często mamy rację, ale okazuje się, że nie zawsze. I coraz częściej insulinooporność dotyczy ludzi o prawidłowej masie ciała, a także ludzi młodych. Bardzo często dowiadujemy się, że mamy taki problem wtedy, gdy na przykład mamy problem z zajściem w ciążę albo z utratą nadmiernej masy ciała. I dlatego dzisiaj chciałabym przybliżyć Wam ten temat. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Zacznę od tego, czym w ogóle jest insulina. Insulina jest bardzo ważnym hormonem, bez którego nie da się żyć. Jest hormonem wydzielanym przez komórki beta trzustki. Bardzo wiele osób myśli, że insulina jest hormonem, którego zadaniem jest obniżanie poziomu cukru we krwi. Najczęściej kojarzy nam się to tak, że jak ktoś ma cukrzycę i leczy ją insuliną, podaje sobie insulinę po to, aby obniżyć poziom cukru we krwi. Ale okazuje się, że tak do końca nie o to chodzi, a właściwie o to też, ale insulina ma dużo bardziej istotną rolę do spełnienia w naszym organizmie. Najogólniej mówiąc, rolą insuliny jest metabolizm glukozy, ale również tłuszczów i białek, tak aby mogły one być efektywnie wykorzystane przez komórki naszego organizmu. Jeśli chodzi o glikemię, rolą insuliny nie jest obniżenie poziomu cukru we krwi, ale zwiększenie jej poziomu w komórkach naszego ciała, ponieważ insulina jest dla tych komórek paliwem. Innymi słowy, insulina nie zjada nam glukozy, którą mamy we krwi, a tylko przepycha ją z krwi do właściwych docelowych komórek naszego ciała. Taka mała dygresja. Kiedyś niektóre osoby próbujące się za wszelką cenę odchudzić miały taki niezbyt mądry pomysł, aby podawać sobie insulinę, pomimo że nie chorowały na cukrzycę, po to, aby schudnąć. No i efekt bardzo często był odwrotny do pożądanego, ponieważ obniżamy sobie w ten sposób poziom glukozy we krwi, co w przypadku osoby zdrowej jest po prostu zagrożeniem zdrowia i życia, ale jeśli chodzi o utratę masy ciała, efekt może być dokładnie odwrotny, ponieważ insulina jest hormonem anabolicznym. No i właśnie być może badaniem poziomu insuliny, czy poszukiwaniem odpowiedzi, czy my mamy insulinooporność, zaczynamy się zwykle interesować wtedy, gdy mimo wysiłków wkładanych w odpowiednią dietę i w aktywność fizyczną nadal nie możemy schudnąć lub nawet tyjemy. Czym więc jest ta insulinooporność? Jak sama nazwa wskazuje, jest to oporność na insulinę, czyli jest to obniżona wrażliwość tkanek komórek naszego organizmu na działanie insuliny pomimo prawidłowego lub nawet podwyższonego poziomu tego hormonu we krwi.
Wskutek tego insulina nie może spowodować przemieszczenia glukozy z naszej krwi do tkanek docelowych, w związku z czym zamiast na przykład do mięśni, to glukoza trafia do naszej tkanki tłuszczowej, dlatego tyjemy lub pozostaje w naszej krwi, powodując podwyższony poziom cukru we krwi. Dlatego często mówi się, że insulinooporność jest stanem przedcukrzycowym. Insulinooporność jest więc zaburzonym metabolizmem podstawowego paliwa dla naszego organizmu, a więc glukozy i kwasów tłuszczowych, które zamiast być zużywane w odpowiedni sposób przez nasz organizm, są gromadzone w tkance tłuszczowej i w wątrobie. Dlatego też poza tym, że możemy zauważyć nieprawidłowe poziomy insuliny czy też zwiększoną glikemię, możemy zauważyć także zaburzony lipidogram. Jeżeli takie badanie sobie wykonamy, to może się okazać, że mamy podwyższony poziom trójglicerydów i cholesterolu ogólnego. A czy insulinooporność jest warunkowana genetycznie? No w pewnym stopniu tak. Wiemy bardzo dużo na temat cukrzycy, na temat insulinooporności wciąż wiemy za mało. Wiemy na przykład, że w przypadku cukrzycy, jeżeli dwoje rodziców choruje na cukrzycę, to ryzyko zachorowania na cukrzycę u potomstwa wynosi aż 80%. Nie wiemy, jak dokładnie to wygląda w przypadku insulinooporności, tym bardziej, że mechanizm jej powstania bywa dość skomplikowany i insulinooporność może mieć bardzo różne podłoże. I chociażby dlatego dosyć ciężko jest to ocenić. Uważa się, że ogólnie w 50% za insulinooporność odpowiadają nasze geny, a pozostałe 50% to jest nasze odżywianie i nasza aktywność fizyczna, mniej więcej po połowie. A więc Twój styl życia również ma wpływ na to, czy zachorujesz na insulinooporność. Oczywiście możesz mieć niewłaściwy styl życia i nie zachorować, ponieważ nie masz predyspozycji genetycznych. Niekiedy nasz wpływ na pojawienie się lub niepojawienie się insulinooporności jest większy, a niekiedy mniejszy. Bardzo często insulinooporność jest konsekwencją nadwagi, otyłości i nieprawidłowego stylu życia. Natomiast zdarzają się sytuacje, gdzie powstanie insulinooporności jest spowodowane występowaniem w naszym organizmie przeciwciał przeciwinsulinowych, czy też zdarza się, że mamy nieprawidłową budowę czy ilość receptorów insulinowych, więc siłą rzeczy nie bardzo możemy wpłynąć na to, że takie zaburzenie u nas się pojawi. Jednak w dzisiejszych czasach chyba najczęstszą przyczyną insulinooporności jednak jest niezdrowy styl życia. W takim wypadku powstanie mechanizmu insulinooporności jest dosyć proste, ponieważ nadmierna podaż energii, nadmierna podaż glukozy i kwasów tłuszczowych powoduje, że nasz organizm przestaje sobie z tym radzić i nasza trzustka już nie jest na tyle wydolna, żeby poradzić sobie z tak dużą podażą. Nasza trzustka, można powiedzieć, wtedy wariuje, produkuje coraz więcej insuliny, produkuje coraz większe wyrzuty insuliny, a w związku z tym nasze tkanki stają się coraz mniej na tę insulinę wrażliwe. Wysoki poziom insuliny w organizmie powoduje jeszcze jedną rzecz, o której nie wspomniałam. Tak jak mówiłam, jest to anabolik, ale to też ma swoje konsekwencje, czyli wysoki poziom insuliny powoduje większe uczucie głodu. Mamy wrażenie, że jesteśmy bardziej głodni, że potrzebujemy więcej kalorii i spożywamy ich istotnie więcej, a to powoduje jeszcze bardziej tycie, jeszcze szybszym tempie i wpadamy w takie błędne koło, gdzie jedzenie zbyt dużej ilości pożywienia czy jedzenie niezdrowego jedzenia powoduje duże wyrzuty insuliny, a wysoki poziom insuliny namawia nas, powiedzmy, do tego, żeby jeść jeszcze więcej i jeszcze więcej i tak tyjemy i jesteśmy w coraz gorszej sytuacji. Z tego błędnego koła da się wyjść, chociaż nie jest to łatwe. Da się z tego wyjść bez użycia leków, zwłaszcza w takiej sytuacji, gdzie insulinooporność była powodowana naszą nadmierną masą ciała czy niezdrowym stylem życia. Tak jak wspomniałam, w przypadku insulinooporności utrzymanie diety może być trochę trudniejsze, ponieważ poczucie głodu jest dużo większe. Natomiast to, od czego można zacząć, to zwiększenie aktywności fizycznej, ponieważ aktywność fizyczna zwiększa wrażliwość naszych tkanek na insulinę. Więc jest takim dobrym początkiem do wychodzenia z tego problemu. Teraz parę słów na temat diagnostyki insulinooporności. I tutaj temat jest niezmiernie, niezmiernie trudny. Wszyscy myślą, że insulinooporność tak bardzo łatwo się diagnozuje, że to jest takie proste, że trzeba zrobić sobie jakieś tam badania, pójść do diabetologa i on nam powie, czy tę insulinooporność mamy, czy jej nie mamy. Okazuje się, że nic bardziej mylnego. Nie ma żadnych jasnych standardów, żadnych jasnych norm, które mówią nam, jakie poziomy insuliny są prawidłowe, jakie nieprawidłowe. Mało tego, wśród ludzi są tak bardzo różne poziomy insuliny u tych osób, które wydają się być zdrowe i u tych, które mają jakieś niepokojące objawy, że tak naprawdę nikt nigdy nie określił jakichś jasnych, sztywnych norm, na przykład takich jak dla poziomu glukozy we krwi. Tutaj te normy są jasne i przejrzyste. W przypadku insulinooporności tak nie jest. Co więcej, ten sam pacjent, który pójdzie do dwóch różnych specjalistów, od jednego może usłyszeć, że tak owszem ma insulinooporność, od drugiego, że wcale nie ma tej insulinooporności, a jeszcze od trzeciego, że ma stan przedcukrzycowy czy nawet cukrzycę. Takich pacjentek sama miewałam dość sporo, ponieważ wiele z moich pacjentek przed zajściem w ciążę było w tym kierunku diagnozowanych ze względu właśnie na problemy z zajściem w ciążę. Czytałam różne opracowania różnych specjalistów, zwłaszcza z dziedziny diabetologii, zajmujących się tym tematem i nawet tutaj opinie na ten temat są dość sprzeczne. I tak naprawdę bardzo są one skrajne, od takich, które mówią, że to jest domena wyłącznie osób, które są otyłe, które o siebie nie dbają, które mają bardzo niezdrowy styl życia i one dlatego mają insulinooporność. Z tym się akurat na pewno mogę nie zgodzić, ponieważ znam mnóstwo osób, które są szczupłe, są wiele pacjentek moich, które są szczupłe i prowadziły nie najgorszy tryb życia, a mimo wszystko miały insulinooporność pomimo prawidłowej masy ciała na przykład. Więc nie do końca tak jest i patrząc na to, jak różne może być podłoże insulinooporności, nie jest możliwe, aby wyłącznie osoby otyłe na insulinooporność chorowały. Tak więc po przejrzeniu wszystkich tych źródeł przygotowałam dla Was taką listę badań, którą z całą pewnością warto zrobić. Niemniej podkreślę, że zdarzały mi się takie opracowania, w których mówiono, że i te badania też większego sensu nie mają. Natomiast jednak większość specjalistów i większość badań sugeruje, aby takie badania wykonać. Pierwszym takim badaniem jest pomiar glukozy i insuliny na czczo, a drugim takim badaniem jest tak zwany test obciążenia glukozą. To pierwsze badanie, czyli pomiar glukozy i insuliny na czczo, jest poniekąd też elementem testu obciążenia glukozą, ponieważ to badanie polega na tym, że właśnie na czczo wykonuje się pomiar stężenia glukozy i insuliny we krwi. Następnie pacjent powinien wypić 75 gramów glukozy w odpowiedni sposób. Po tym badaniu kiedyś jeszcze pewnie też nagram odcinek. I następnie pomiar powinien być wykonany po godzinie i po dwóch, a więc taka krzywa powinna być co najmniej 3-punktowa. Tych punktów oczywiście może być więcej, ale powinny być co najmniej te 3 punkty, czyli na czczo po godzinie od wypicia glukozy i po 2 godzinach od wypicia glukozy i za każdym razem powinna być oznaczona i insulina, i glukoza, czyli krzywa, w której jest tylko pomiar glukozy, nie ma w tym wypadku większego sensu. Dodatkową rzeczą, którą można jeszcze zrobić, to jest wykonanie badania lipidogramu. Badanie jest dość tanie i proste, natomiast tak jak już w którymś momencie wspominałam, osoby z insulinoopornością bardzo często ten lipidogram również mają zaburzony i jest to dla nas również istotna informacja. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, którą można zrobić na podstawie tych badań, o których wspomniałam. Jest to tak zwany wskaźnik insulinooporności, który można obliczyć na podstawie znajomości poziomu insuliny i glukozy na czczo. Ten wzór wygląda tak. Ten wskaźnik HOMA-IR, czyli Homeostatic Model Assessment for Insulin Resistance, to jest wskaźnik, który bierze pod uwagę insulinemię na czczo, pomnożoną przez glikemię na czczo i podzielone przez 22,5 i tutaj otrzymujemy wynik, który powinien być około 1. Jeśli ten wynik wynosi powyżej 2, to jest on nieprawidłowy według większości źródeł, według niektórych źródeł powyżej 2,5 wynik jest nieprawidłowy, aczkolwiek dotarłam też do takich, według których powyżej 1,5 jest nieprawidłowy wynik, a więc jak widać nie jest to takie proste. Także ten wskaźnik można obliczyć na podstawie znajomości tylko poziomu insuliny i glukozy na czczo. Niektóre osoby decydują się to badanie wykonać jako pierwsze, ponieważ nie jest ono tak wkurzające i obciążające jak test obciążenia glukozą, gdzie trzeba spędzić te 2 godziny w laboratorium, nie ruszając się stamtąd nigdzie, siedząc w miejscu i nie jedząc, nie pijąc i czekając na kolejne pobrania krwi. Niemniej uważam, że jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, to lepiej jest ten test obciążenia glukozą jednak wykonać. Większość laboratoriów wykonuje ten test z wskazań czy ze zlecenia lekarskiego. Niekiedy wykonywane jest również bez takiego zlecenia po uprzednim sprawdzeniu z palca poziomu glukozy we krwi. Ale to zależy od laboratorium, warto to wcześniej sprawdzić. Jeśli chodzi o wyniki glikemii, to powinny one wyglądać tak. Poziom glukozy na czczo powinien wynosić między 70 a 99, natomiast pomiędzy 100 a 125 mówimy już o stanie przedcukrzycowym nieprawidłowej tolerancji węglowodanów. Powyżej 125 mówimy już o cukrzycy. To są normy dla wszystkich, poza kobietami w ciąży, dla których normy są troszeczkę inne. Ja myślę, że o badaniach diagnostycznych u kobiet w ciąży jeszcze kiedyś powstanie odcinek. Dzisiaj mówię o insulinooporności ogólnie. Ten temat w ciąży to jest w ogóle zupełnie inna bajka i myślę, że wymaga dodatkowego odcinka, aby ten temat poruszyć nie byle jak, a dokładnie, bo jest to bardzo ważny temat. Ja na sam koniec chciałabym jeszcze powiedzieć, do kogo się w ogóle zgłosić, jeśli mamy podejrzenie, że może mamy insulinooporność, chcemy się zbadać lub już wiemy, że ten problem u nas występuje. Jest kilka możliwości i pierwszą taką najważniejszą osobą, którą trzeba odwiedzić, jest diabetolog. Warto wybrać kogoś, kto ma aktualną wiedzę, kto patrzy na temat szeroko, a nie tylko wąsko na wyniki naszych badań. Można odwiedzić również endokrynologa, zwłaszcza wtedy, gdy mamy jakieś jeszcze inne zaburzenia, ponieważ bardzo często insulinooporność wiąże się na przykład z niedoczynnością czy nadczynnością tarczycy. Jeśli mamy jakiekolwiek inne jeszcze endokrynologiczne problemy, no to wtedy warto też odwiedzić endokrynologa. I uwaga, niekiedy warto odwiedzić również ginekologa, ponieważ bardzo często z różnymi zaburzeniami natury ginekologicznej związana jest też insulinooporność, zwłaszcza z tak zwanym PCOS-em, która co chwilę zmienia nazwę, ale każdy wie, o jakie zaburzenie chodzi. Warto, jeżeli nawet wydaje nam się, że nasza insulinooporność nie jest z tym związana, to przypomnieć sobie, kiedy ostatnio robiliśmy sobie badania ginekologiczne łącznie z USG i jeśli wychodzi nam, że było to dawno, to warto by było te badania powtórzyć. To tyle, jeśli chodzi o diagnostykę i powstawanie insulinooporności. Mam nadzieję, że ten temat w dosyć prosty sposób udało mi się Wam wyjaśnić, ale jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach, a za jakiś czas zapewne powstanie kolejny odcinek dotyczący insulinooporności. Jeśli macie jakieś sugestie, czego powinien on dotyczyć, to oczywiście piszcie również w komentarzach. Zachęcam do subskrypcji kanału po to, aby nie opuścić kolejnych odcinków. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia.